Jestem na ulicy Oddziału A K Ordona na Dąbrowskim Sulnie. Skręcę teraz w prawo w ulicę Hotelową. Tutaj skręcając oczywiście muszę się upewnić, że nie mam rowerzysty, który by tą drogą jechał, i na najbliższym skrzyżowaniu skręcę w lewo. Czyli przed miejscem oznaczonym jako droga bez przejazdu wjeżdżam, jak widzimy, do strefy zamieszkania, a więc poruszamy się tutaj z prędkością do dwudziestu kilometrów na godzinę. Przypominam, że pieszy ma tutaj bezwzględne pierwszeństwo, też tutaj jakaś budowa y, domów szeregowych. No i właśnie, wspominałem o prędkości i zwróćmy uwagę, mamy próg zwalniający z ograniczeniem prędkości do dwudziestu kilometrów na godzinę, a przecież taką dwudziestką to tutaj możemy się poruszać, więc tak naprawdę ten znak jest tutaj, no nie wiadomo jaki jest jego cel, cel jego umieszczenia. Według mnie kompletnie zbyteczny ten znak w tym miejscu. Wyjeżdżamy ze strefy i jadę w prawo w ulicę Grabocińską. Wcześniej oczywiście muszę ustąpić pojazdom, które tą Grabocińską jadą. I tak oto od ulicy A K, oddziału A K Ordona przez Hotelową Rybną dojechałem do Grabocińskiej, na której to Grabocińskiej jeszcze mam do pokonania tylko y, przejazd. Przejazd bez zapór, bez stopu, więc nie mam tutaj obowiązku zatrzymania, natomiast mam obowiązek zachowania szczególnej ostrożności, a więc muszę się obejrzeć w prawo, w lewo i w sytuacji, gdyby zaświeciło mi się mrugające czerwone światło, bo takie tutaj będzie, to mam obowiązek się zatrzymać przed przejazdem i stać i czekać, aż przejedzie pociąg i zgaśnie czerwone światło.